Celem tego projektu Komendy Głównej jest szkolenie ochotników z każdej specjalizacji w zakresie podstawowym. Cześć, z tej strony Grzesiek, witam Was w kolejnym odcinku kanału ratowniczego. Tematem dzisiejszego odcinka będą szkolenia specjalistyczne dla ochotników. Jest to nowy projekt stworzony przez Komendę Główną, która za pomocą komend wojewódzkich chce przeszkolić ochotników z zakresu podstawowego każdej specjalizacji, która funkcjonuje w Państwowej Straży Pożarnej. I każdy zakres specjalistyczny funkcjonuje na poziomie podstawowym oraz specjalistycznym. Celem tego projektu Komendy Głównej jest szkolenie ochotników z każdej specjalizacji w zakresie podstawowym. Specjalizacji mamy pięć: chemiczna, wysokościowa, techniczna, poszukiwawczo-ratownicza oraz wodno-nurkowa. Ochotnicy będą mogli rozwinąć swoją wiedzę oraz umiejętności na zakresie podstawowej, podstawowym w każdej z tych pięciu specjalizacji. Takie szkolenia docelowo ma organizować Komenda Wojewódzka. Strażacy będą delegowani na taki kurs i ten kurs nie wiem dokładnie, ile będzie trwał, bo jeszcze nie ma podanych konkretnych, konkretnych jakby informacji, ale to na pewno będzie trwało kilka dni. Sam na takim kursie byłem e, jakiś czas temu. Taki kurs trwał cztery dni i to był kurs z zakresu podstawowego ratownictwa technicznego. Co nam takie kursy dają? Okazuje się, że takie kursy mogą nam, ochotnikom, osobom, które chcą się dostać do P S P, dać bardzo dużo i mogą okazać się naprawdę bardzo dobrą kartą przetargową podczas naboru. I jeżeli będziemy mieli ukończonych takich pięć kursów, czyli jest pięć specjalizacji, więc to prawdopodobnie będzie wyglądało tak, że będziemy mieli do ukończenia pięć kursów, wtedy w przypadku naboru do P S P będzie to zajebista karta przetargowa, ponieważ według tego projektu każdy strażak ochotnik, który dostanie się do P S P i będzie miał pozaliczane wszystkie te specjalizacje, będzie mógł rozpocząć pracę od razu na podziale bez potrzeby kończenia kursu podstawowego. Jest to kurs, który trwa pewną ilość czasu, łącznie to trwa siedem miesięcy. Dla niektórych to jest strata czasu, dla niektórych to nie jest strata czasu. Wierzcie mi, że dla Was to jest oszczędność czasu, a dla komendy to jest oszczędność pieniędzy. Więc jeżeli będziecie mieli ukończone te kursy specjalistyczne na zakresie podstawowym, to wierzcie mi, że to będzie zarąbista karta przetargowa dla Was. No i to będzie też y, świetny argument dla komendy, żeby Was przyjąć, ponieważ jakby oni nie muszą inwestować w Wasze szkolenie podstawowe, tylko dostają strażaka już wyszkolonego. To oczywiście jest zamysł, takie są plany, żeby to tak wszystko wyglądało. E, nadal czekamy na, na realizację tego projektu, ponieważ nikt nie wie, jak to będzie wyglądać. Powiem, na papierze wszystko wygląda pięknie, ładnie, ale może się okazać, że w praktyce będzie to trochę trudniejsze do zrealizowania, ponieważ ja słyszałem, to nie są w ogóle potwierdzone informacje, że te kursy mają być realizowane od poniedziałku do piątku. Tu się pojawia problem, ponieważ jak sami wiecie, jesteście ochotnikami, albo nie jesteście, albo znacie ochotników Wiecie, że to są osoby, które normalnie pracują w te dni, od poniedziałku do piątku się pracuje i mało kto będzie mógł sobie pozwolić na to, żeby na taki kurs jechać. Lecz jeżeli będziecie mieli taką możliwość pójścia na taki kurs, no to jak najbardziej Wam polecam, ponieważ jest to doskonała okazja do tego, żeby nabyć trochę nowej wiedzy, nabrać trochę tego doświadczenia, nauczyć się nowych rzeczy. No i oczywiście zyskać jakąś tam kartę przetargową, która w przyszłości, jeżeli będziecie chcieli zostać strażakami i będziecie startować do P S P z ulicy, będzie dla Was super kartą przetargową. Jeżeli chodzi o to, jak to będzie dokładnie organizowane, to tak jak mówiłem, ja Wam teraz nie jestem w stanie powiedzieć, po prostu wiem, że takie, taki projekt jest i domyślam się tylko, że tej pracy będzie tak dużo, że po prostu część tej roboty będzie zrzucona przez komendy wojewódzkie na komendy miejskie. Taka jest, e, taka jest moja opinia. Ja myślę, że to tak będzie wyglądać. Jak to będzie wyglądać, to wszystko wyjdzie w praniu. Jeżeli o mnie chodzi, e, to chcę, żebyście wiedzieli, że w mojej opinii to jest bardzo fajna opcja, ponieważ można nabyć e, nową wiedzę, można poznać nowe rzeczy, ciekawe rzeczy, bowiem wierzcie mi, że te specjalizacje są, są całkiem fajne, pod warunkiem, że są bardzo fajnie wyłożone, tak? Jeżeli macie tylko możliwość, to sobie z tego skorzystajcie. Jeżeli myślicie o P S P poważnie, to już w ogóle uważam, że powinniście to zrobić, jeżeli taka, jeżeli ten projekt oczywiście dojdzie do skutku i zacznie się szkolenie, bowiem będzie to dla Was niesamowita karta przetargowa, no i oczywiście też się troszeczkę rozwiniecie. Mam taką nadzieję, bo nie wiem, jak w innych, w innych województwach się szkoli, mam nadzieję, że się rozwiniecie. Jeżeli chodzi o ten odcinek, to wszystko. Jeżeli macie pytania, oczywiście piszcie to w komentarzach, ja na te pytania będę odpowiadał. Albo w komentarzach, albo będę st-, albo stworzę osobny filmik, jeżeli dane pytanie będzie, będzie w miarę ciekawe i będzie wymagało dłuższej odpowiedzi. Z mojej strony to wszystko, ja Wam bardzo serdecznie dziękuję. Jeżeli się, jeżeli się ten odcinek podobał, koniecznie zostaw łapkę w górę, a jeżeli się cały content kanału podoba i chcecie, żebym robił więcej takiego materiału i jesteście tu nowi, to dajcie suba, ponieważ jest to dla mnie informacja, żeby robić więcej takiego materiału. Tymczasem z mojej strony to wszystko, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!